Yo, okej. To jest tu na dole studio Fandango Records. A to jest Buddy Bye Bye Bass Taipan Fandango Gang. Spec.
Siema, dziś przedstawię wam mój serwer do Minecrafta. Nakręcę go Aposto. Pierw y, regulamin.
No, regulamin tutaj macie przed wejściem na serwer, oczywiście, znaczy no, jak już wejdziecie, to przeczytać. Zrespić się możecie w innym miejscu, więc trzeba napisać ukośnik spawn, bo na przykład ja miałem tak już na paru postaciach i się zrespiłem w innym miejscu. I wystarczy wpisać ukośnik spawn i już jest wszystko ok. Teraz idziemy na sklepy. Jeszcze na sklep, sklepów nie ma, tylko są już poukładane te, ale jeszcze nie ma tabliczek, nie mieliśmy czasu robić. Ten serwer, znaczy, no, był reset mapki i tylko stoi on na chwilę. No to co, Gac, powiesz?
No, teraz zobaczymy sobie działeczki. Mają wymiary dwadzieścia na dwadzieścia jeden. Jak ktoś prosić o działkę, napisz do adma. Admin ma zawsze rację. Się proszę kłócić.
To to, to jest w regulaminie.
Tu widzimy dwa szkielety.
Tutaj.
Jeden od dupy, jeden od przodu. Ja lubię, ja lubię ten od dupy, wiecie. Chodź. Chodź, chodź, chodź.
I bum.
Dobra, spadamy. Nara.
Nara.